Zmiażdżył po prostu rywali, dzieląc tutaj i rządząc. Zresztą wcześniej miał też takie zawody w drużynowym Pucharze Świata, gdzie najpierw problematyczne wykluczenie w pierwszym jego wyścigu z Pukiem Iversenem, a później komplet czterech trójek. No był Tomasz Gollob w ubiegłym roku jeszcze na starych tłumikach tytanem tego toru. Robił tutaj co chciał, nawet jeśli nie wygrał startu, wyprzedzał po dwóch, trzech rywali. Po prostu mógł tutaj zrobić co chciał. Dzisiaj widzimy, że ta sytuacja jest diametralnie inna. Tomasz Gollob w tym drugim wyścigu no był tutaj po prostu bezradny.
Tak, zgadzam się z tobą. No, w, e, aktualnie w tej chwili Greg, e, tudzież Holder są, są na pewno lepiej dysponowani od Tomasza Golloba. Niemniej jednak to jest e, dalej mistrz świata, stąd też jeszcze ostatniego słowa na pewno Tomasz też nie powiedział.
Janusz Kołodziej, Chris Harris, Andreas Jonsson i Emil Sajfutdinow, no i A J. A J tutaj wygrywa start znakomicie, no ale miał tutaj stosunkowo, nie bójmy się tego określenia, łatwych rywali po lewej ręce, no bo był to Chris Harris i Janusz Kołodziej, no i A J wykonał tutaj dojazd i wejście w pierwszy wiraż, powiedzmy sobie koncertowo. Nieco wolniejszy był Emil Sajfutdinow, teraz Emil tam przeciera szlaki, szuka sobie tej ścieżki, jak on by się odnalazł na tych miejscach, w których świetnie sobie radzi, bardzo szybko jeździ Greg Hancock. A J bez problemów jedzie daleko z przodu. Emil Sajfutdinow w trakcie poszukiwań, trzeci jedzie Harris, no a ostatni zamyka stawkę. Znowu, znowu Janusz Kołodziej, to jest tak naprawdę taka, powiedzmy sobie, no właśnie, no właśnie, to jest tak jak patrzymy teraz na tego zawodnika, bo daleko z przodu jest Andreas Jonsson już jeżdżący na jednym kole, to jest taka, jakby to powiedzieć, żeby Janusz się nie obraził, to jest taka anemiczna jazda, to jest taka jazda, która dzisiaj ani chluby, ani tutaj żadnych punktów, boję się, jeśli nic się nie zmieni, Januszowi przynieść nie może. Teraz jeszcze szuka być może jakiegoś defektu, że coś w tym sprzęcie jednak nie pasowało, zagląda gdzieś tam pod swoje siodełko Janusz Kołodziej, ale znowu wyglądało to fatalnie, to wstydliwie wręcz powiedziałbym.
Tak, nawet nie ma takiego błysku w jeździe Janusza, jest po prostu takim w tej chwili zawodnikiem zupełnie nie przypominającym siebie z, chociażby sprzed roku, gdzie nawet na tym torze tutaj błyszczał. Na pewno coś trzeba zrobić, pójść w innym kierunku, ponieważ no, znamy Janusza, wiemy, że jest, jest świetnym zawodnikiem, ale tegoroczny sezon niestety, przynajmniej od tego upadku w, w pamiętnym Lesznie, no nie przypomina w ogóle, no w ogóle nie jedzie. No Andreas Jonsson klasą sam dla siebie tutaj żadnych problemów nie miał, aby, aby ten start wygrać i później spokojnie sobie mknął po trzy punkty. Emil w zasadzie tutaj też ani nie miał aspiracji atakować Szweda, ani nie miał jakiegoś zagrożenia ze strony, ze strony Bombera Harrisa, stąd też taki bieg bez historii, po prostu trzeba punkty zapisać i miejmy nadzieję, że pozostałe biegi będą dużo dla nas ciekawsze.
Forma, powiedzmy, fizyczna czy mentalna to jedno, ale sprzętowo widzieliśmy też nie jest najlepiej, bo Janusz Kołodziej w tym wyścigu tak naprawdę jechał do szczytu pierwszego wirażu. Kiedy tam mocniej wyłamał motocykl, to praktycznie no został. No został jakby ktoś, jakby, nie wiem, jakby rzucił tam kotwicę gdzieś i po prostu momentalnie na... znalazł się na ostatnim miejscu bez jakichkolwiek szans tutaj na nawiązanie walki czy dogonienie nawet bombera Harrisa. A więc jest fatalnie w przypadku, no niestety, Janusza Kołodzieja. Na pewno martwi to Lesz, kibiców w Lesznie. Martwi to prezesa Józefa Dworakowskiego. No ale cóż, trzeba z tym żyć. Trzeba Janusza, on sam musi o tym pomyśleć, cały team, ludzie bliscy mu, być może jakichś nowych fachowców trzeba zaangażować, no bo w ubiegłym roku, kiedy komentowaliśmy tutaj zawody o Grand Prix Challenge, no to był to dynamit. To był człowiek, który aż kipiał, a w tej chwili to jest po prostu... Wygląda to dosyć anemicznie.